Szukasz narzędzia do zarządzania zadaniami, aby zjednoczyć swój zespół? Wypróbuj Bitrix dwadzieścia cztery. Bitrix dwadzieścia cztery to darmowy system zarządzania zadaniami i projektami, z którego korzysta sześć milionów firm na całym świecie. Możesz pracować nad zadaniami sam, razem z działem lub z całą firmą. Użyj wykresu Gantta i tablicy Kanban, aby uporządkować swoje zadania i projekty. Dzięki kalendarzom bądź na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami firmy. Zwiększ wydajność za pomocą automatyzacji przepływu pracy. Kontroluj zadania i projekty z Bitrix dwadzieścia cztery. Określ rolę dla każdego zadania. Monitoruj obciążenie pracowników za pomocą raportów wydajności, aby poprowadzić swój zespół ku sukcesowi. Używaj czatów osobistych i grupowych, wideokonferencji i połączeń głosowych, aby omawiać swój projekt z zespołem. Synchronizuj projekty i zadania z C R M Bitrix dwadzieścia cztery. Współpracuj z zespołem i klientami oraz śledź czas spędzony na każdym projekcie. A dzięki płatnościom online, ofertom i fakturom finansowa strona projektu jest zawsze zapewniona.
Bitrix twenty-four. Free, unlimited, online.